Andy Mazurczak po debiutanckim meczu Kinga Szczecin w lidze B C L, w Lidze Mistrzów. Mało osób stawiało przed tym meczem, że King Szczecin zakończy to spotkanie zwycięstwem, a tu, jeśli dobrze widać wyniki innych meczów, jest nawet liderem grupy po pierwszej kolejce.
A, tak, um, my chcieliśmy wejść w ten mecz i tą ligę też a, pozytywnie. Wiedzieliśmy, że gramy pierwszy mecz u siebie, to jest też bardzo ważne, żeby obronić nasz, nasz parkiet. A, wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężki mecz, bo to jest, a, każdy mecz w, tym, w tej lidze jest, jest ciężki, bo każdy ma tylko zagwarantowane sześć meczy, to każde posiadanie i każda minuta jest najważniejsza. Cieszymy się, że, że udało nam się pokazać z dobrej strony um, i wygrać ten mecz, bo my przyszliśmy do tego meczu nie tylko nastawienie, że chcemy powalczyć, tylko chcemy obronić nasz parkiet i wygrać ten mecz.
W tym dzisiejszym King Szczecin, w tym dzisiejszym wydaniu to był King Szczecin z początków tamtego sezonu, gdy ludzie w nas nie wierzyli, a my graliśmy z faworytami i właśnie wtedy graliśmy swoje najlepsze mecze. Podobnie było dzisiaj. Sassari to był faworyt.
Mhm.
Yy, wyszliście tak, jakby to miał mecz, ostatni mecz yy, tego sezonu i miałby decydować o, o czymś wielkim, więc walka od początku to było super.
Mhm. Tak, tak. Trener zawsze tłumaczy, że jest łatwiej grać z pozycji underdoga, um, ale my patrzymy na siebie, patrzymy na, robimy swoje, nie patrzymy na przeciwnika. Oczywiście mamy scouting i tak dalej, i tak dalej, ale robimy swoje, swoje. Nie boimy się nikogo, wierzymy wszystkich tam, co mamy w szatni, wierzymy w sztab, że przygotują się, a przygotują nas na najlepiej do tego meczu i robimy swoje. A chcemy też napisać historię dla klubu i robimy wszystko, żeby, żeby pokazać jak najlepszej strony i wygrywać te mecze.
Czy po takich zwycięstwach jak ostatnio ze Śląskiem i dzisiaj z Sassari trudno będzie zmotywować, nie chcę powiedzieć zmotywować, bo to jest złe słowo, ale trudno będzie podejść do tego meczu z Arką Gdynia? Na takim, z takim samym nastawieniem?
Um, mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Oczywiście te, te mecze były bardzo ważne i następny mecz jest najważniejszy, bo, bo trener zawsze mówi przez cały, cały sezon, że musimy budować, musimy robić progres. I niezależnie z kim gramy, chcemy pokazać się z najlepszej strony, bo to jest najważniejsze. Niezależnie z kim gramy, chcemy budować historię a, dla tego klubu i chcemy pisać też naszą historię dla tych zawodników, co tutaj, tutaj są. To myślę, że mam nadzieję, że nie.
A tak dla Ciebie personalnie, co, co znaczył dzisiaj ten mecz w Lidze Mistrzów? Ja wiem, że grałeś w europejskich rozgrywkach już i z Zastalem, ale Liga Mistrzów to też są renomowane rozgrywki. Był jakiś, może nie stresik, ale szybsze bicie serca przed tym meczem dzisiaj?
Nie, nie. Um, Staram się tak nie mieć, staram się być na takim samym poziomie mentalnym, a, ale super rzecz, naprawdę super rzecz. Mm. Każdy tutaj podpisał, żeby grać w Ligę Mistrzów, tak, taka jest prawda a w tym roku. Fajnie, że dla tych graczy, co grali w zeszłym roku i teraz są z nami, że to jest takie, mm, nie wiem jak to powiedzieć, ale taka radość, że robiliśmy coś w zeszłym roku i teraz mamy taką korzyść z tego.
Mhm.
Naprawdę jest super rzecz. No, fajna rzecz, fajna, że grasz przeciwko innymi drużynami z innych krajów, inny styl gry, na pewno każdy kraj ma swój styl i to jest super rzecz. Um, a i fajne też rywalizować z graczami, co może mają większe nazwiska, ale to nie znaczy, bo nic nie znaczy, bo parkiet weryfikuje się. I super rzecz i cieszymy się z tej wygranej, ale chcemy zrobić więcej.
To na koniec, żeby już się dłużej nie zatrzymywać, zapytam Cię o atmosferę. Dzisiaj widać było ewidentnie, że jest więcej kibiców niż na meczach ligowych. To nie chcę powiedzieć, że przedsmak tych finałów, co były w czerwcu, ale no znowu czuć było dzisiaj tę moc trybun.
Tak, tak, kibice są super, a przyszli i kibicowali tak jak każdy mecz. A, no, cieszymy się, że są z, z, razem z nami. Robią też świetną robotę, że motywują nas w dobrych momentach i też ciężkich. A cieszymy się, że są zawsze z nami i próbują pomóc nam. A, i też myślę, że przez nasze wyniki i wszystko, co robimy teraz, i mam nadzieję, że więcej kibiców przy, przyjdą i, i będzie nawet tym więcej, więcej kibiców na hali w przyszłości.